Cześć, z tej strony mikrofonu Piotr Peszko, to jest kolejny odcinek podcastu rowerowego, a w tym odcinku usłyszycie.
Ja lubię często właśnie jeżdżąc do lasu, bo akurat często wybieram jako cel wycieczki lasy. Lubię się zatrzymać, porobić zdjęcia, bo lubię też bardzo robić zdjęcia. Akurat Hania jest moją, najczęściej właśnie jeżdżę na Hance, więc Hania jest moją najpiękniejszą modelką. Czerpię z tego czystą przyjemność po prostu, więc zatrzymuję się, robię sobie jakiś mikropiknik, rozwieszam hamak i po prostu korzystam.
Oprócz tego spróbujemy odpowiedzieć sobie na pytanie, dlaczego kochamy stare rowery.
Kurczę, tak naprawdę ciężko mi powiedzieć, co ja w nich widzę. One są po prostu piękne, bo nie ukrywam, że dla mnie jednak wygląd, e, <laughs> może trochę, nie wiem, czy to kobiecy, czy, czy próżny, ale jednak jest ważny.
Porozmawiamy też o tym, jak podróżować tak, żeby widzieć, słyszeć i czuć.
Często w tygodniu, oczywiście może nie teraz, ale bardziej latem, e, mam kilka razy w ciągu tygodnia na przykład wakacje, bo, bo to tak naprawdę starczy godzina, dwie godziny e, i, i no odpoczywasz, zwłaszcza wcześniej jak pracowałam w biurze, także po ośmiu godzinach spędzonych przed komputerem taki relaks na hamaku pół godziny to jest po prostu niezastąpione. Oddychanie tym świeżym powietrzem, napawanie się tym pięknem zielonych liści na przykład, no coś pięknego.
A na sam koniec zaprosimy ludzi na Górny Śląsk.
Przez to też zaczęłam właśnie odkrywać piękno dookoła. Mamy tak przepiękne, naprawdę, okolice i tak super tereny. Tak się cieszę, że jestem, że mieszkam na Śląsku i bardzo wiele osób nie wie, jak wiele w Polsce w ogóle mamy pięknych okolic.
Dzisiaj wyjazdowo z Gliwic, a to nieprzypadkowo, bo mamy dzisiaj gościa, um, albo gościnie, gościówę, um, Ewelina, która nam opowie o tym, dlaczego stary rower jest lepszy od nowego. Zgadza się?
No, moim zdaniem zgadza się. No cześć, jestem Ewelina Przygoda. W sumie ciężko mi powiedzieć, czym się zajmuję, bo zajmuję się wieloma rzeczami. O, moją główną pasją jest jeżdżenie na rowerze, na starych rowerach właściwie. Oprócz tego haftuję odblaskowe przypinki, gotuję, sprzedaję piwo na koncertach, <laughs> jeżdżę starymi samochodami także, więc ciężko powiedzieć, czym się właściwie zajmuję tak prosto.
Dobra, to, to ja wybiorę sobie rowery, dobra?
Okej. Okay. No jeśli chodzi o rowery, to musimy w sumie zacząć od samochodów. Wbrew pozorom.
Okej.
<laughs> Bo
Ja nie wiem, czy to tak historycznie to tak było, no ale niech będzie. No.
u mnie akurat historycznie, znaczy tak naprawdę ta pasja zaczęła się wraz z inną pasją, czyli z zamiłowaniem do starych samochodów, czyli garbusów.
Okej, mam, mam znajomych, którzy mieli kiedyś garbusa, ale niestety musieli go sprzedać, bo nie mogli w nim wozić dziecka, bo był za mały. No nie? Ale tak, jakby, no, no dobra, garbus. I teraz co z tym garbusem i co z tym rowerem? W sensie dostałeś w gratisie rower do garbusa, czy...
Nie, pojechałam na pierwszy swój zlot Volkswagena Garbusa i tam zakochałam się w moim pierwszym rowerze starym. No i to było już, ileż ja mam lat? czternaście lat temu. <laughs> Tak.
Okej, czyli czternaście lat nie odpuszczają ci rowery, nie? To taka, taka trochę infekcja rowerowa, nie?
No, no i troszkę się bardzo rozprzestrzenia. Muszę się mocno hamować, żeby, żeby ograniczać się jednak.
Mhm. Dobra, ale o co chodzi ze starym rowerem? Bo jakby ja tutaj, tutaj spoglądam i stoją tutaj, stoi Wigry obok nas i stoi Derby, tak?
Tak.
Jeden i drugi mają jakiś swój urok, no nie? Ale, ale jakby nie chcę wyprzedzać tego, jakby powiedz mi, co ty w tym znajdujesz, w tym starym rowerze? Bo wiesz, jakby ja widzę ludzi, którzy na YouTubie ważą te swoje części rowerowe, tam wiesz, jakby zachowują się trochę jak aptekarze rowerowi, no nie, że tu tam pięćset gramów, a tu tyle, a tu tyle i, i to jest okej, no nie? I oni mają zajawkę, no nie? Twoja zajawka, podejrzewam, jest zupełnie z drugiej strony spektrum ważenia. Podejrzewam, że nie ważysz swojego Wigry.
No akurat Wigry nie, ale Hania, czyli mój najstarszy osiemdziesięcioletni rower waży dwadzieścia pięć kilo, <laughs> więc ja ważę w drugą stronę. Kurczę, tak naprawdę ciężko mi powiedzieć, co ja w nich widzę. One są po prostu piękne, bo nie ukrywam, że dla mnie jednak wygląd, <laughs> może trochę, nie wiem, czy to kobiece, czy, czy próżny, ale jednak jest ważny. Nie wiem, mają jakąś taką duszę i trochę to może słabo brzmi, bo raczej nie jestem wyznawcą, że rzeczy są ważne, ale te rowery są takimi moimi trochę przyjaciółmi, którzy towarzyszą mi w bardzo ważnych momentach mojego życia. Wielu, bo, bo jeżdżę praktycznie cały rok, więc mnóstwo wspólnych kilometrów, przygód, odkrytych nowych miejsc i no, tak jakby tworzymy wspólnie wspomnienia. Także no, dusza. Tak mi się wydaje, że takie stare rzeczy mają duszę, są e, robione dużo dokładniej niż współczesne, nie są tak maszynowo. Akurat y, właśnie ta Hania, ten najstarszy szwedzki rower, y, ma przepiękne rzeźbienia. Takie detale drewniane, których no, współcześnie w rowerach nie ma. Czyli widać, że były one tak naprawdę robione ręcznie. Ktoś no, angażował swoją, swój czas, żeby zrobić go dokładnie. Też jest pięknie pomalowane akurat współcześnie, ale no, wszystko, wszystko tak pięknie się dogrywa.
Dobra, to zanim zaczniemy mhm. mówić o szczegółach tych rowerów, to ile masz rowerów? Bo ja mam ciągle problem z tym, że domowo i logistycznie mam rowerów za dużo a ciągle chcę nowy. W sensie nawet nie mówię, że nowy w sensie fizycznie nowy, tylko chcę następny. To ile ich jest u ciebie?
Tak, mam ten sam problem. <laughs> Mam cztery rowery.
Okej. Rozumiem, że na czterech naraz nie da się jeździć. No to teraz powiedz mi jakby trochę, trochę o każdym. W sensie, co to są za rowery i jakby może od takiej e, naj, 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 który jest najnowszy i może zacznijmy od tego, żebyśmy na tej Hani skończyli.
Dobra, no w sumie zaczniemy od najmłodszego i od naj, najnowszego jednocześnie.
Mhm.
To jest klasyczny Wigry trzy.
Ja popedałuję, ty wygodnie siądź. Wigry, wigry, wigry. Wigry, wigry, wigry. Wigry, wigry, wigry. Nie jechałaś nigdy? Wigry, wigry.
No niezbyt klasycznie zrobiony, ponieważ to mój tata chyba znalazł go gdzieś na jakimś złomie albo od kogoś odkupił za dziesięć złotych, nie dokładnie nie pamiętam, bo akurat tata też się trochę wkręcił w odnawianie rowerów.
Mhm.
Akurat takich polskich typowo, takich złomowych, ale super jeżdżących. No i tak właśnie, więc jest tutaj sobie to Wigry. Najnowszy, mam go chyba trzy lata, dwa lata, przyznam szczerze, trochę się w tym gubię. Tak, potem mamy wiekowo czy czasowo, to też, też mam z tym problem, bo to już trochę jest kawałek czasu, kiedy mam te rowery.
To jak wolisz?
Dobra, więc e, potem jest amerykańska Derby, e, która, e, jeśli chodzi o wiek, jest z lat sześćdziesiątych, no to jest taki tak zwany beach-cruiser. Nie jest taki charakteryst- z taką charakterystyczną, szeroką kierownicą jak współczesne, ale jest piękny.
On jest piękny.
Jest w ogóle rewelacyjny też pod tym względem, że ma oryginalny lakier, także myślę, że to jest fenomen.
I to jest zawieszenie to z przodu, tak?
To z przodu akurat to jest współczesne zawieszenie, tak. <laughs> Taki Springer, tak, taki amortyzator współczesny.
Okej.
To mój kolega, który jest ojcem chrzestnym moich rowerów, Karol, którego serdecznie pozdrawiam, akurat zamontował mi, oczywiście na, za moją zgodą, bo, bo super dodaje charakteru też.
No właśnie, to, to wygląda rewelacyjnie.
Tak. <laughs>
To oczywiście nie pokuszę się o zrobienie mu zdjęcia, ale rozumiem, że ta sprężyna jest współczesna, a cały rower jest niewspółczesny.
Tak. Dokładnie, dokładnie. Aczkolwiek no, wygląda, myślę, że bardzo dobrze i pasuje idealnie, w ogóle nie widać.
Mhm.
No nie ukrywam, że chyba największą sensację, że tak powiem, wzbudza na ulicach i największe zainteresowanie, jakby nie było. Chociaż Wigry w sumie ostatnio też, to nie wiem, ale to chyba może przez to, że jest modne się też robią te rowery, więc tak, no i sentyment też tak oczywiście.
Sentyment. Sentyment też, nie?
E, dobrze, akurat tego, którego nie widzisz, e, to jest e, Mifa Enerdowska, która jest z lat pięćdziesiątych.
Mhm.
To jest mój rower do zadań specjalnych, czyli mój zimowy rower, bo jeżdżę, jeżdżę także w zimie po śniegu, <laughs> co wiele osób może dziwić. I nie, nie mam zimowych opon. <laughs> To jest najczęstsze pytanie. To jest akurat Rower w najgorszym stanie, nie ukrywam, aczkolwiek niesamowicie wygodny. Pomalowany po prostu sprayem na żółto, bo lubię żółty kolor i, i dobrze jest widoczny też zimą. Sprayem dosłownie w piwnicy malowany, także tak, to mamy trzeci rower. No i czwarty, najstarszy, czyli nazwana przeze mnie Hania. Akurat to jest szwedzki rower przedwojenny z tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. I jest piękny. <laughs> I od niej zaczęło się wszystko.
Okej. Ale to znalazła się na tym zlocie, czy...
Tak, to akurat kolega, który no, jest typowym hipisem. Jeździ, może już teraz tak mniej, ale jeździł po Europie i sprzedawał po prostu części do garbusów.
Mhm.
I kiedyś w jakiejś szopie w Szwecji znalazł, znalazł ten rower, pewnie u kogoś, nie wiem, może nocował, niedokładnie znam w sumie historię, on sam nie pamiętał. E, także przywiózł ją po prostu do, do Polski. I na właśnie na tym pierwszym moim zlocie Volkswagenów Garbusów zakochałam się w niej. Wtedy myślałam, że ach, taki stary rower, wiesz, on może mieć trzydzieści?
Mhm.
<laughs> No i po czym właśnie jak poznałam kolegę Karola też przez, przez rowery, e, on zaczął grzebać w internecie, bo oczywiście też próbowałam, ale nie udało mi się. Znalazł stare katalogi e, szwedzkie, gdzie e, takich rowerów wojskowych właśnie, bo to jest rower wojskowy.
Okej.
I okazało się, że no jest rok produkcji tysiąc dziewięćset trzydziesty ósmy. Niestety nie ma już fabryki, bo też uruchomiłam kolejne kontakty, mam, mam też znajomych w Szwecji, Szwedów. I okazało się, że no fabryki już nie ma, ale no będziemy dalej starać się może coś więcej dowiedzieć. Też taką charakterystyczną rzeczą dla Hani, ja mogę mówić o niej dużo, także...
Mhm.
<laughs> także...
Śmiało, wiesz co, właśnie podcast ma to do siebie, że możemy rozmawiać tak długo, jak mamy ochotę, więc to nas nic nie ogranicza.
Okej, super.
Wiesz, to, to nie będzie reklamy zaraz, to nie ma tak, że za chwilę ktoś ściągnie z anteny, możemy sobie rozmawiać ile chcemy.
Oczywiście dużo łatwiej się mówi, kiedy to widać, ale w razie czego można poglądać u mnie na Instagramie zdjęcia, e, chociaż szczegółów tam w sumie dużo nie ma. E, więc taką charakterystyczną rzeczą jest, że na obręczy koło kierownicy jest imię, nazwisko i numer telefonu. Ja myślałam, że może to jest producenta. Okazało się, że właśnie ten kolega mój Szwed, mój kolega Szwed, o może tak, od, odczytał to, że to jest imię, nazwisko pierwszej właścicielki.
Mhm.
Czyli trochę to się nie zgadza z tym, że to jest rower wojskowy, aczkolwiek no, taki okres, więc nie wiemy dokładnie, jaka była historia.
Jasne.
Więc właśnie imię, nazwisko e, Olund Gerard, z tego co pamiętam, pierwszej kobiety właścicielki i numer telefonu.
Mhm.
Staraliśmy się też tam pisać na Facebooku do ludzi o tym nazwisku, no niestety nieskutecznie, ale kto wie, może kiedyś się uda odnaleźć jakąś historię.
No, to jest, wiesz, to jest fantastyczna historia w ogóle, jakby udało się dojść do, do, wiesz, do, do, do tych właścicieli i tak dalej. Ej, to w ogóle jaram się, nie?
To by było. No, także super by było, no może, może się uda coś więcej. E, bardzo chciałabym w ogóle no, polecieć do Szwecji. To nie jest akurat problem, ale fabryka była w miasteczku Lund, które jest koło Malmö.
Mhm.
E, I zobaczyć tam, może chcemy właśnie z tym kolegą kiedyś, kiedyś coś więcej pogrzebać, może coś się uda.
Super, albo najlepiej wybrać się jeszcze z tym rowerem tam, nie?
No to już jest w ogóle dla mnie istne marzenie, że zwłaszcza, że no, uwielbiam Szwecję i w ogóle tamte okolice są tak piękne, że to byłoby dla mnie och, <laughs> czysta przyjemność, bo uwielbiam robić, e, robić zdjęcia Hańce, także ona jest niesamowicie fotogeniczna.
Dobra. Czy coś jeszcze?
Och jejku, e, na temat rowerów?
Nie, w sensie, no, nawet, czy, czy rozumiem, że już jakby wyczerpaliśmy całą naszą, całą twoją listę tych rowerów.
Całą listę, tak, tak.
Dobra. To powiedz mi teraz tak, no bo co mnie, co mnie bardzo ciekawi, no to jasne, że chodzi mi z tyłu głowy odrestaurowanie starego roweru.
Mhm.
Od, od kiedy dostałem taką, a dostałem książkę Japanese Steel o japońskich rowerach, szos, głównie tam są rowery szosowe robionych ze stali.
Mhm.
I jak dostałem tę książkę, to po prostu zacząłem, ja, Panasonic i tam nawet, wiesz, nawet lat siedemdziesiątych, no nie, ale, ale ma kolory, ale ma klimat, no nie, ale bym chciał znaleźć taki rower, no nie. I teraz ja już jakby zdarzyło mi się składać rower, ja wiem, że to jest sporo pracy, no nie? I ja wiem, że złożenie roweru to nie jest takie, żeby on był tak funkcjonalnie taki, taki w idealnym stanie technicznym, to wcale nie jest to takie proste, bo tych wielu części nie ma. No nie?
No to jest fakt, tak, tak. Akurat ja no nie ukrywam, że sama tak naprawdę niewiele zrobiłam. Zna- poznałam odpowiednich ludzi w odpowiednim czasie, ale wiem, że, że akurat przy, bo tak naprawdę Hanka jest na, najlepiej odrestaurowana, reszta jest, no to tutaj akurat Derby na oryginalny lakier, reszta jest tak w takich domowych warunkach robiona, ale faktycznie przy Hani było bardzo dużo pracy i część musieliśmy dorabiać rzeczy, bo, no bo po prostu współcześnie nie było też.
Mhm.
Na przykład wiem, że byłby problem z łańcuchem, gdyby się zerwał, bo, bo współczesne nie pasują.
O.
Niedokładnie już nie pamiętam, o co chodziło, ale wiem, że muszę na niego uważać. I w ogóle no, myślę, że współczesnych części no, jest tak naprawdę bardzo, bardzo mało.
Mhm.
I, i w ogóle jestem w szoku, że ten rower tak dużo przetrzymuje, wytrzymuje, bo ja jeżdżę w nim głównie po lesie i no, nie jest to taki rower e, raczej bardziej miejski, aczkolwiek ja go nazywam wiejskim, bo kiedyś no, ludzie, <laughs> ludzie inaczej jeździli, tak inne były warunki, więc dużo, dużo, dużo przetrwał.
Mhm. No, no dobra, czyli jakby rozumiem, że zna, znalazłeś ludzi, którzy mają zajawkę, no nie? Ale czy, czy coś, jeżeli ktoś miałby pomysł, tak? Bo ja w ogóle myślę, że ratowanie takich starych rowerów i ratowanie starych samochodów i używanie ich, um, że to jest fajna rzecz, nie?
Mhm.
Zanim przed, przed nagraniem mówiliśmy o złombolu, no nie?
Tak.
I ja na przykład powiem ci jakby, jakie miałem przemyślenia